Tajemnicza śmierć w pensjonacie. Znaleziono zwłoki czterdzieścilatka zachodniopomorskie, cztery osoby zatrzymane w Z. Ze śmiercią czterdzieścilatka w jednym z pensjonatów w Ustroniu Morskim. W środę rano w jednym z pensjonatów przy ulicy Wojska Polskiego w Ustroniu Morskim znaleziono zwłoki czterdzieścilatka. Do sprawy zatrzymano cztery osoby, przekazał P A P pełniący obowiązki oficera prasowego Kołobrzeskiej Policji młodszy aspirant Daniel Kolasieński. W środę okej. Godzina dziewięć w jednym z pensjonatów przy ulicy Wojska Polskiego w Ustroniu Morskim Zachodniopomorskie, powiat kołobrzeski, znaleziono zwłoki czterdzieścilatka. Na miejscu trwają policyjne czynności pod nadzorem prokuratora, powiedział P A P młodszy aspirant Kolasieński. Zaznaczył, że wstępne ustalenia wskazują, że do śmierci mężczyzny przyczyniły się osoby trzecie. Do sprawy zatrzymane zostały cztery osoby, powiedział młodszy aspirant Kolasieński. Postępowanie w sprawie śmierci czterdzieścilatka prowadzi prokuratura rejonowa w Kołobrzegu. Na razie nikomu nie przedstawiono zarzutów.